W SolidWorks 2011 dodano kilka ulepszeń w operacji tworzenia helisy. Jako pierwsza została dodana możliwość tworzenia helisy o zmiennym skoku z opcją wysokość i obrót. Tabela definiująca została poszerzona o wszystkie parametry w celu łatwiejszej definicji krzywej. Możemy sterować wysokością i ilością obrotów oraz średnicą helisy. Natomiast kolumna zawierająca skok jest obliczana na podstawie tych wartości automatycznie, tak więc jest zacieniowana na szaro. Pojawiły się również okienka z parametrami w przestrzeni graficznej, gdzie możemy modyfikować parametry helisy. Jeśli zmienimy opcję definiowania helisy, kolumny tabeli zostaną ustawione w odpowiedniej kolejności, gdzie dwa pierwsze zawierają parametry definiujące. Zmiany wartości w okienkach obszaru graficznego pociągają za sobą aktualizację podglądu helisy. Wszystko to pozwala łatwiej definiować parametry krzywej i zmieniać je w razie potrzeby.